W ubiegłym roku leszczyńskie lodowisko czynne było już od czwartego listopada. W tym roku miłośnicy łyżwiarstwa na otwarcie sezonu będą musieli poczekać do drugiej połowy listopada. Wszystko przez pogodę. Piękna i ciepła jesień uniemożliwia otwarcie lodowiska w tej chwili. Jak wyjaśnia Sławomir Kryjom, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Lesznie, od strony technicznej wszystko jest już przygotowane. Aby jednak można było zacząć mrozić taflę, temperatura w ciągu dnia przez tydzień musi być niższa niż dziesięć stopni Celsjusza. Ile w tym sezonie zapłacimy za wejście na lodowisko? Ceny będą wyższe niż w ubiegłym roku. To podwyżka rzędu dwóch do trzech złotych na bilecie. Za pięćdziesiąt minut jazdy na łyżwach w tym sezonie zapłacić trzeba będzie osiemnaście złotych bilet normalny i dwanaście złotych za bilet ulgowy. Osoby posiadające leszczyńską kartę dużej rodziny zapłacą osiemnaście złotych za całą grupę. W tym roku wypożyczenie łyżew to koszt szesnastu złotych. Bilety będzie można nabyć jedynie w kasie, ale niewykluczone, że możliwa będzie płatność nie tylko gotówką, ale również kartą.